Baczność! Stoimy, stoimy, jak baczność, stoimy. Do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już sam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słucha jeno, bo nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem Złączył się z narodem.
Po hymnie. Spocznij.
Zapraszamy na część artystyczną poświęconą rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę.
I znów ten wiatr zawiał. Co to za wiatr?
To wiatr historii, warto się czasem zasłuchać. Wiatru granie, warto się czasem zasłuchać. Grobów ciszę, by mowę wieków usłyszeć.
Patrzcie, to się zbliża. To orzeł, nasz ptak, ptak naszego godła.
Dzień dobry, biały ptaku, na skrzydłach niesiesz wiatr.
Mój orzeł nie jest czarny i drapieżny, mój orzeł śnieżny. On chce tylko wolnym być, na wolnej ziemi srebrzyć się i lśnić.
Witam was, drogie dzieci, w święto naszej ojczyzny. Czy wy znacie swoją ojczyznę? Patrzcie dobrze w barwną mapę Polski, rozpostartą szeroko na ścianie. Zapamiętaj, to ojczyzna twoja, ty żyć musisz i pracować dla niej.
Choć jej granice znajdziecie na mapach, one określi, kto je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia, ponad łąką i liści zapach.
Być może gdzie indziej są ziemie piękniejsze i noce gwiaździste, i ranki jaśniejsze. Być może gdzie indziej, lecz w sercu jest droższa piosenka z nad Wisły i piasek Mazowsza.
Piękna jest nasza Polska, ale historia smutna i poplątana. Opowiem wam dzisiaj o naszych dziejach, o krzywdzie, cierpieniu, radości i niepodległości.
I znów ten wiatr.
To wiatr historii, warto się czasem zasłuchać. Wiatru granie, warto się czasem zasłuchać. Grobów ciszę, by mowę wieków usłyszeć.
Ten wiatr przeniesie nas w odległe czasy. Dawno temu, w 1795 roku, Polska utraciła niepodległość. Nie było jej na mapach przez 123 lata. Była prześladowana, jednak nie zginęła. Polacy walczyli o swoją ojczyznę. Nie mogąc walczyć na miejscu, emigrowali za granicę do Włoch.
Znam tę opowieść. Tam w Włochu Napoleona chodzili legiony polskie pod dowództwem Jana Henryka Dąbrowskiego.
Patrzcie, tam płonie ognisko, a przy nim zebrani żołnierze nucą jakąś pieśń.
To melodia naszego hymnu.
Tak to tam, na włoskiej ziemi, Józef Wybicki napisał Mazurka Dąbrowskiego, by żołnierzom było łatwiej znieść trudy poniewierki.
Patrz, orle, tam krzyże bezimienne.
To ślady naszych krwawych dziejów, groby powstańców. Ojczyzna cierpiała za swoich synów, płakała nad ich grobami.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz.
W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie, ja, wróg twój, ty, mój wróg.
Las płacze, ziemia płacze, świat cały wokół drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy, ja i ty.
O nie myśl o mnie, bracie, śmiertelny idąc bój i w ogniu moich strzałów, jak rycerz, mężnie stój.
A gdy mnie z dala ujrzysz, od razu mierz na cel i do polskiego serca moskiewską kulą strzel.
Bo wciąż na jawie widzę i co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, wyrośnie z naszej krwi.
To wstrząsające i bolesne, orle, co mówisz. Zapalmy lampkę bezimiennym bohaterom, połóżmy kwiat na ich grobie.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż, niech pamięta już, to podnieść kij. Jak myśl sprzed lat, wiatr wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Patrz tam, orle, słychać jakieś głosy, wiersze.
To polscy poeci, którzy musieli opuścić ukochaną ojczyznę i słali ku niej z Paryża pełne tęsknoty słowa.
Nitko,
Ojczyzna moja, niech ci się w grobie, lecił cię Artemić, ten tylko się dowie, kto dzieł stracił.
Panie poeto, panie poeto, niech pan mi napisze wiersz, tak wiersz o gwiazdach, o kwiatach, o Polsce.
Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo gdy Zośka do ojczyzny wróci, każdy kwiatek powie wiersze Zosi, każda gwiazdka jej piosenkę zanuci.
Trudna ta nasza ojczyzna, trudna. Tylu dla niej poświęciło życie. Kim oni byli?
Byli patriotami. Ojczyzna to pani, dla której nie żal żyć, nie żal i umierać.
Słyszałem, że wróg nie szczędził nam upokorzeń. Zabrał ojczyznę, zniszczył kulturę, cierpiały nawet małe dzieci. Tak było we Wrześni, gdzie władze niemieckie zmuszały dzieci do mówienia w języku niemieckim nawet pacierza. Doszło tam do szkolnego strajku.
Mówiła mi matuś, że pacierz mówiła po polsku.
Nie będziemy mówić po niemiecku, będziemy mówić po polsku.
Tam od Gniezna i od Warty biją głosy świat otwarty. Biją głosy ziemia jęczy, Prusak polskie dzieci męczy. Za ten pacierz w polskiej mowie, co go dali nam ojcowie, co go nas uczyły matki, Prusak męczy polskie dziadki.
Znam tę opowieść. A to skąd się wzięły słowa Rotty, Marii Konopnickiej? Posłuchajmy tej pieśni.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam germanił. Orężny wstanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanem.
nim pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
W 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Polscy żołnierze wcieleni siłą do obcych wojsk walczyli na frontach, modląc się o wolność. W okopach towarzyszyły im smutne żołnierskie piosenki.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci jak idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął.
Aż wreszcie znalazł się człowiek, mąż stanu, Józef Piłsudski. On stworzył legiony i poprowadził je do walki o Polskę.
Wstali strzelcy, legioniści na twe zawołanie. Dziś zwycięstwo nam się ziści, Polska zmartwychwstanie. Marsz, marsz, Piłsudski, prowadź na bój krwawy, za twoim przewodem wiedziem do Warszawy.
Jak my w szarym mundurzyku, a nie w amaracie, w bój nas wiedziesz na koniku, panie komendancie. Gęste kule w skroń całują, szare pole dymi, idą chłopcy maszerują, a komendant z nimi. Gdzie w przestrzeń wzrok się wbija, tam mogiła polna. Dzisiaj Polsko tyś niczyja, tylko nasza, wolna.
W 1918 roku polscy żołnierze weszli do Warszawy. I nareszcie nasza biedna, umęczona ojczyzna odzyskała wolność. Każdy kwiat, każde drzewo wołały radośnie: wolność, wolność, wolność!
Bijcie dzwony, nieście w świat wieść. Polska wolna, Polska wolna! A my winniśmy cześć tym, co dla naszej ojczyzny ginęli i cierpieli dla niej. Wolność zapukała do okien wraz z wesołą ułańską piosenką.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, wpuść panienko, pukają, wołają, wpuść panienko.
O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy?
Nie bój się, to magazyn, otwieraj, nie bój się, to magazyn.
Ojczyzna nasza to dom i szkoła, i szara wstęga za domem, i wszystko, wszystko, co jest dookoła, tak bliskie sercu, drugie znajome. To mowa, którą od dziecka znamy, to ludzie, których nikt nie pokonał. Gorącym sercem Ciebie kochamy, Polsko, ojczyzno, ziemio rodzona.
Byłaś samotna i przez świat wzgardzona, gdy na niewolę skazano cię długą. Dziś zmartwychwstałaś, Polsko odrodzona. Tęczą dwubarwną zalśniłaś nad nami, biało-czerwoną mgłą się rozpościerasz. Ci, co nad twym losem płakali długo, już nie pozwolą, byś miała umierać.
I znów ten wiatr.
To wiatr historii, warto się czasem zasłuchać. Wiatru granie, warto się czasem zasłuchać. Grobów ciszę, by mowę wieków usłyszeć.
Moi drodzy, pierwsze spostrzeżenie to jest takie, że mając takich uczniów o takim zacięciu patriotycznym, o przyszłość naszego kraju jestem spokojny. Brawa dla wykonawców. Nad całością tego apelu, nad przygotowaniem, próbami i wszystkim, co było z tym związane, czuwała pani Małgorzata Liszewska.
To, co dzisiaj nam przedstawili uczniowie, tak na szybko mogę powiedzieć, że koło filatelistyczne prawie się zawiązało. Ale kto wie, czy lada dzień nie ogłosimy jakiegoś stowarzyszenia Legionów. Bo zobaczcie, jak wyglądają wspaniale. I uczniowie, i chłopcy, i dziewczęta, no i o chórze myślę. Muszę podpowiedzieć, że tutaj z takimi głosami to jakiś chór szkolny by dałoby się zrobić. Raz jeszcze olbrzymie brawa dla nich. Słuchajcie, jeszcze kilka dat tylko tak dla utrwalenia, to co mówili, ale tak jeszcze, żebyśmy zapamiętali, bo to jest tak naprawdę najważniejsze chyba święto w historii, w czasie roku narodowe. 96 lat temu uzyskaliśmy niepodległość. Po 125 latach. 4 lata I wojny światowej, w czasie której 8,5 miliona ludzi zginęło. Prawie 20 milionów ludzi było rannych, a 9 zaginęło bez śladu. Zwróćcie uwagę, jakie ofiary. Prawie 27 milionów ludzi, którzy zostali gdzieś tam w ziemi i o nich się nie zapomina. O marszałku Piłsudskim mówiliśmy też dzisiaj. Mówili uczniowie. Postać absolutnie krystaliczna. Nie ma chyba miasta, w którym nie byłoby ulicy Józefa Piłsudskiego. Ale są też inni przywódcy. Wieniawa Długoszowski czy Orlicz Dreszer. Tak samo, nawet w Lubartowie są te ulice. To byli ludzie, którzy tak naprawdę dali nam wolność po 123 latach. Dzisiaj z tej wolności możemy się trochę cieszyć inaczej. Dzisiaj nosicie kotyliony. Bardzo fajnie, że wszyscy noszą, że czcimy ten dzień. Dzisiaj mamy pochody. I to, że mówią, że były jakieś rozróby czy akty wandalizmu, tym się nie należy przejmować. Tysiące ludzi poszło tym marszem i cieszyło się z tej wolności. Tak naprawdę to najważniejszą rzeczą jest, że nasza duma narodowa, że jesteśmy Polakami, my nie chowamy się za podwójną gardą gdzieś tam z tyłu, tylko zaczynamy mówić, że jesteśmy Polakami, że czujemy się mocni i silni, nie tylko w Polsce, ale też na świecie. To już nie jest trzecia, czwarta liga. My dzisiaj możemy być dumni, że mieliśmy taką historię, że mieliśmy taką przeszłość, że jesteśmy Polakami. Za to przedstawienie pani Małgorzacie i uczniom klasy czwartej raz jeszcze bardzo dziękuję. Olbrzymie brawa! Coś niesamowitego. Myślę, że moim takim życzeniem byłoby, abyście do końca dnia z tymi kotylionami chodzili. To taka nasza mała tradycja. Niech będzie. Ja zobowiązuję się tutaj publicznie dzisiaj, że za rok kupię wszystkim uczniom i wszystkim nauczycielom na ten jeden szczególny dzień kotyliony, które będziemy nosili przez cały dzień, bo tak naprawdę to w ten sposób możemy też pokazać, że czujemy się Polakami, czujemy się dumni i mamy tą tożsamość narodową. Raz jeszcze bardzo dziękuję za wspaniałe przedstawienie. Naprawdę jesteśmy pod dużym wrażeniem. Brawa raz jeszcze, tak jest.
Naprawdę to kosztowało mnóstwo wysiłków i przygotowania, i próby, i dekoracje, i scenografia, ubrania. Jesteście wspaniali. Naprawdę możecie być z siebie dumni, możemy być dumni z takich nauczycieli, z takich uczniów. Bardzo, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego. Poproszę jeszcze na koniec tylko, żebyśmy zabrali swoje krzesełka i powolutku po sprzątnięciu tej dekoracji będziemy szli na lekcję. Bardzo dziękuję. Olbrzymie brawa na koniec!